Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Dzisiaj, słuchajcie, w szkole uczniowie robili dialog i tam padło takie zdanie: zadzwoń do mnie na stacjonarny, w przeciwieństwie do komórki. No i oczywiście pojawił się problem, jak powiedzieć telefon stacjonarny czy numer stacjonarny. No uczniom często przychodzi do głowy słowo stationary, tak, żeby zrobić taką kalkę językową. Nie, stationary to zupełnie inne słowo, to znaczy nieruchomy. Na przykład stationary vehicle to jest pojazd nieruchomy, że auto gdzieś stało. Więc uwaga, telefon stacjonarny po angielsku to jest landline phone, ok? Landline, tak jakby linia naziemna. Telefon linii naziemnej. Ok, to teraz Wam pokażę różne przykłady, jak powiedzieć zadzwoń do mnie na stacjonarny, czy też domowy, czy też właśnie zadzwoń do mnie na komórkę albo do pracy. Przenosimy się przed ekran. Ok, moi drodzy, i jeszcze raz tutaj te zdania. Zadzwoń do mnie na komórkę, zadzwoń do mnie na domowy, ewentualnie stacjonarny, zadzwoń do mnie do pracy, myślę, że tak powiemy, no ewentualnie zadzwoń do mnie na służbowy, ewentualnie zadzwoń do mnie do pracy na stacjonarny. Więc uwaga, zadzwoń do mnie na komórkę, mówią tak samo jak my. Call me on my cell. Pełna nazwa komórki to oczywiście cell phone, ale w amerykańskim, brytyjskim mobile phone. Ale tak jak i u nas skracamy ten telefon, tak, my powiemy, nie powiemy na telefon komórkowy, tylko krótko, na komórkę. Czyli oni tak samo kasują jak my. Czyli call me on my cell jest w porządku, ale można też powiedzieć cell phone i to samo w wersji brytyjskiej, pełna lub skrócona. No i zobaczcie, tu Wam wypisałem te różne wersje. Tu jest komórka, tu jest domowy, tu jest do pracy, ale specjalnie Wam zrobiłem taką prostszą wersję, bo za chwilę będą inne możliwości, że wszystkie są robione tym samym systemem, czyli na i jakiś tam telefon, tak? Czyli on my cell phone, on my home phone albo on my work phone. No chyba że ktoś pracuje w stricte w biurze, no to on my office phone, tak? Ten sam system na i musi być, uwaga, mój. Bo my nie powiemy, tak? My powiemy zadzwoń do mnie na komórkę. Po angielsku musi być zadzwoń do mnie na moją komórkę. Czyli jakby było, tu akurat są inne zaimki, bo jest me i my, ale jakby było zadzwoń do niej, to tu akurat te zaimki są takie same, czyli byłoby call her on her cell phone. Dwa razy her. Zresztą pokażę Wam to potem na przykładzie od native speakera. No i teraz stricte na stacjonarny, czyli właśnie landline. Call me on my landline, tak? Czyli zadzwoń do mnie na stacjonarny, w domyśle od razu do domu. Jeśli miałoby to być do pracy na stacjonarny, no to dokładamy work, albo jeżeli to będzie stricte biuro, no to office. Czyli call me on my work landline albo call me on my office landline.
Ok, teraz Wam pokażę inny sposób wyrażania, ale będzie różnica, no bo niestety jest różnica między brytyjskim a amerykańskim. Czyli uwaga, oni dzwonią na, Amerykanie, Brytyjczycy też dzwonią na. Tu akurat nie ma różnicy, tylko tu jest cell, a tu jest mobile, tak? Czyli zadzwoń na moją komórkę. Ale jeżeli powiemy zadzwoń na ten numer i podaję jakiś tam numer, to w amerykańskim jest at, a w brytyjskim jest on. Natomiast jeżeli zamiast stricte jakiegoś tam numeru będzie słowo numer, dokładnie robimy tak samo, że tutaj at w amerykańskim, a tutaj on w brytyjskim. W związku z tym zamiast zadzwoń do mnie na komórkę, można powiedzieć zadzwoń do mnie na numer komórki albo numer domowy, numer z pracy. Czyli właśnie w amerykańskim at, w brytyjskim on. Call me at my cell number albo call me on, tylko pewnie będzie mobile number, my mobile number. No i ten sam sposób, tak? Tu jest numer jaki komórkowy, no to tu jest numer jaki domowy, a tu jest numer jaki biurowy lub pracy. Czyli call me at my home number albo on, albo call me at my work number, my office number. No i teraz przykład od native speakera. Tutaj Amerykanka, pani dzwoni do jakiejś koleżanki, ale nie dozwoniła się do niej i ktoś tam jej mówi, żeby zadzwoniła na jej komórkę, czyli widocznie dzwoniła na stacjonarny. No i ona mówi, ok, to zadzwonię do niej na komórkę, tak? Czyli I'll call her on her cell phone, tak? Czyli właśnie dwa razy her. Posłuchajcie.
Okay, <laughs> I'll call her on her cell phone.
Jeszcze raz.
Like, okay, <laughs> I'll call her on her cell phone.
I kolejny przykład, tym razem będą właśnie telefony stacjonarne, czyli landline. I pan tutaj prowadzi jakiś filmik o aparatach słuchowych dla osób niedosłyszących, żeby pomóc im właśnie zrozumieć telefony, rozmowy telefoniczne. No i posłuchajmy, co on mówi. Tu między innymi powie, że individuals, tak? Zobaczcie, jakie ciekawe słowo, my tak w życiu nie powiemy. Trzeba będzie to przetłumaczyć, że poszczególne osoby mają, on mówi o problemach, tak? Że poszczególne osoby mają jakiś tam problem. Jakie osoby? With a severe to profound hearing loss, tak? Czyli jakie osoby? Z hearing loss, dosłownie utratą słuchu. No my powiemy pewnie ubytkiem słuchu. I z jakim ubytkiem? Severe to profound, czyli od takiego do takiego, czyli od poważnego do głębokiego ubytku słuchu. Przynajmniej dosłownie po angielsku, tak? Bo severe to poważny, ostry, a profound to głęboki. Wydaje mi się, że my powiemy osoby ze znacznym albo głębokim ubytkiem słuchu. Posłuchajmy.
One of the biggest difficulties
No, czyli pan zaczyna one of the biggest difficulties, czyli jednym z największych trudności, tak? Czyli difficult to trudny, ale difficulty to jest trudność i tu mamy liczbę mnogą difficulties, czyli jedną z tych największych trudności,
that individuals have with a severe to profound hearing
które z tych trudności, które właśnie poszczególne osoby z utratą, z tym ubytkiem słuchu od poważnego do głębokiego have, czyli mają,
loss is understanding speech on the
is understanding speech on the telephone, tak? Rozumienie mowy przez telefon.
telephone. I'm talking about landline phones,
No i I'm talking i mówię o telefonach stacjonarnych. I'm talking about landline phones.
but also more importantly, cell phones,
But also, ale również more importantly, nawet co ważniejsze, cell phones, czyli telefony komórkowe.
since cell phones are basically taking over.
Since jako ponieważ. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ telefony komórkowe are basically taking over. W zasadzie take over, czyli jakby zawładnąć, przejąć coś, tak? Że te telefony, no my pewnie powiemy, są coraz bardziej popularne, ale dosłownie, że oni zawładują tym całym rynkiem telefonów. I całość jeszcze raz.
One of the biggest difficulties that individuals have with a severe to profound hearing loss is understanding speech on the telephone. I'm talking about landline phones, but also more importantly, cell phones, since cell phones are basically taking over.
Dzięki, trzymajcie się.